Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Chociaż podnoszenie wielkich ciężarów kojarzy się z ogromnymi mięśniami, to znalezienie kulturystycznej sylwetki wśród przedstawicieli strongman czy dwuboju olimpijskiego wcale nie należy do prostych zadań. Wyjątkiem był chociażby Mariusz Pudzianowski, wyjątkami jest także wielu ciężarowców z Chin. Nie trzeba długo szukać, by trafić na sylwetki przynoszące na myśl niedużych, ale bardzo kompletnych zawodników sylwetkowych. Można tu spojrzeć na reprezentantów Chin do osiemdziesięciu jeden kilogramów, Li Dejuna oraz jednego z najbardziej utytułowanych dwuboistów na świecie, Lu Xiaojuna. Już na pierwszy rzut oka widać, że w porównaniu z innymi ich muskulatura i definicja są wręcz porażające, a w zestawieniu z największymi tego sportu, jak na przykład Lasza Talakadze i jego, co tu dużo mówić, dość misiowatą sylwetką, można chyba mówić o swego rodzaju fenomenie porównywalnym do zestawienia Pudziana z resztą stawki strongman. Oczywiście jest to lekko absurdalne porównanie, gdyż jeden Talakadze waży więcej niż obaj Chińczycy, ale porównując ich do reszty stawki z kategorii poniżej osiemdziesięciu jeden kilogramów, widzimy, jak okazałą muskulaturę wnoszą na podest, podczas gdy inni sprawiają wrażenie po prostu drobnych. Ponadto wśród bezpośrednich konkurentów Laszy w kategorii sto dziewięć plus znajdziemy raczej sylwetkowych odpowiedników Savikazów aniżeli Pudzianowskich, co dodaje unikatowości tego typu sylwetek w świecie podnoszenia ciężarów. Kategoria U osiemdziesiąt jeden nie jest jednak ewenementem pod względem absurdalnie muskularnych i dociętych Chińczyków. Wystarczy spojrzeć w jeszcze lżejsze kategorie, by w oczy rzuciła się postura Xiu Jiona z U siedemdziesiąt trzy czy Liao Huya z kategorii do sześćdziesięciu dziewięciu kilogramów. Jakie jest zatem wytłumaczenie tak unikatowych w świecie dwuboju sylwetek? Zbierając opinie i czytając różne artykuły, doszedłem do wniosku, że nie można jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, ale można postawić kilka prawdopodobnych hipotez. Dla Was zostawiam dyskusję, która z nich leży najbliżej stanu faktycznego. jeden. Demografia, statystyka. Jak wiadomo, Chińska Republika Ludowa przez wiele lat była najludniejszym państwem świata i choć obecnie zmienia się to na korzyść Indii, to nadal mamy do czynienia z państwem, w którym według danych z dwa tysiące osiemnastego roku żyje ponad miliard czterysta milionów ludzi. Logicznym jest zatem twierdzenie, że jeżeli przydarza się jakiś wybryk natury, to najprościej będzie go znaleźć w tak licznej grupie osobników. Co więcej, mówimy o zawodnikach kategorii osiemdziesiąt jeden kilogramów i lżejszych, bo w końcu średni mężczyzna pochodzący z Chin mierzy około stu sześćdziesięciu sześciu centymetrów, co da największą ilość potencjalnych talentów w tych bardziej filigranowych kategoriach. Tym samym obaj panowie Xiao Jun oraz Dejun według Wikipedii mają po sto siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu, co jest o dziesięć centymetrów mniejszą wartością niż wzrost przeciętnego Europejczyka. Tak więc ktoś, kto na nasze standardy byłby postrzegany jako niski, w Chinach jest normalnego wzrostu, a nawet delikatnie powyżej średniej. Niski wzrost oznacza po pierwsze zdolność szybszego zyskiwania muskularnego wyglądu z prostego powodu, że taka sama ilość mięśni będzie wyglądała bardziej imponująco na mniejszej ramie. Po drugie, starty w niższych kategoriach wagowych będą sprzyjały niskiemu poziomowi tkanki tłuszczowej. W kategoriach cięższych zawodnicy będą ważyli więcej, ale ciężko, żeby studwudziestokilogramowy zawodnik był tak docięty jak ten osiemdziesięciokilogramowy. Wraz ze wzrostem limitu wagowego zwiększa się także zawartość tkanki tłuszczowej, niesprzyjająca kulturystycznemu wyglądowi. Podsumowując ten punkt, można by go zamknąć w dwóch słowach: statystyka i demografia. Każda kolejna hipoteza będzie w jakiś sposób nawiązywała do tego, jak liczną populacją jest populacja chińska oraz tego, że jeżeli rodzi się ktoś ponadprzeciętny w danej dyscyplinie, to duże prawdopodobieństwo, że urodził się właśnie w Chinach. dwa. Etyka pracy. Kiedy próbujemy sobie w jakiś sposób unaocznić chińską kulturę fizyczną i tamtejsze metody szkoleniowe, to zapewne wielu z Was kojarzy obrazki dzieciaków, które ledwo co zaczęły chodzić, a już są uczone przeróżnych akrobacji gimnastycznych lub sztuk walki. Nie inaczej jest z podnoszeniem ciężarów, gdyż młodzi Chińczycy już od najmłodszych lat są wdrażani w świat dwuboju olimpijskiego. Jak mówi sam szkoleniowiec drużyny narodowej Państwa Środka, podnoszenie ciężarów otrzymuje wielkie wsparcie od rządu oraz mamy wielką historię w tym sporcie. Jak to się jednak ma do muskulatury? Ano w największym stopniu chodzi mi o tak wczesne wystawianie organizmu na wielkie obciążenia, co wymaga adaptacji już w wieku dojrzewania. Oczywiście nie jest to czynnik decydujący o tym, czy ktoś w przyszłości będzie wyglądał jak Herkules, jednak nadal jest to coś, co wymaga odnotowania i jest cechą odróżniającą Chiny od reszty świata. No może poza pewnymi wyjątkami jak Bułgaria, czego żywym przykładem jest bohater mojego ostatniego materiału o podnoszeniu ciężarów, a do którego serdecznie zapraszam. trzy. Genetyka. W tym miejscu można by założyć, że Stalowy będzie powtarzał mantrę o dobrych genach, a tak naprawdę przecież wiadomo, że Chińczycy, tak jak wszyscy inni dwuboiści, szprycują się na umór. W takim razie rodzi się pytanie, co ma do tego genetyka? Wbrew pozorom dużo, gdyż przyjmowanie pewnych substancji dopiero w połączeniu z dobrą kombinacją genetyczną daje nam potencjalnego mistrza świata, który na dodatek wygląda jak grecki bóg.
Genetycznie uwarunkowana jest nie tylko odpowiedź organizmu na dany środek, ale też to, ile owego środka można przyjąć bez komplikacji zdrowotnych i bez wpadki. Choć można też dyskutować na temat chińskich wpadek na kontrolach, gdyż wbrew pozorom były one nieliczne. W kontrze do tego ktoś może zapytać, że skoro nie wykrywa się żadnych środków, to dlaczego przyjmuje, że owe substancje są zażywane? Pragnę tutaj zaznaczyć, że sprawa ma trochę szerszy wymiar niż samo podnoszenie ciężarów. Mówimy tu o jednym z najbardziej zaawansowanych technologicznie i gospodarczo mocarstw tego świata i swego rodzaju zimna wojna z Zachodem toczy się na wielu płaszczyznach. W tym przypadku poligonem jest podest, żołnierzami sztangiści, a arsenałem coraz to nowe metody wspomagania wydolności fizycznej. Od coraz bardziej wymyślnych estrów testosteronu, przez transfuzję krwi aż po komórki macierzyste. Laboratoria na całym świecie prześcigają się w poprawianiu wyników sportowych, unikając przy tym jakiejkolwiek odpowiedzialności. Nie przez przypadek użyłem tu też alegorii sztangistów jako żołnierzy. Tak naprawdę nie wiemy i prawdopodobnie nigdy nie dowiemy się, ile żyć pochłonęły badania i eksperymenty z udziałem sportowców. Zapewne tylko chiński rząd jest w posiadaniu takowych statystyk, a raczej nie zanosi się, by kiedykolwiek zostały one podane do informacji publicznej. Wracając jednak do aspektu genetyki i sylwetki, to tak jak obiecałem, powrócę po części do hipotezy dotyczącej statystyki i liczebności Chińczyków. Skoro populacja jest tak wielka, to większe prawdopodobieństwo, że znajdzie się wśród niej osobnik lub kilku osobników, którzy w taki, a nie inny sposób zareagują na pewne środki. Oczywiście jest także możliwość, że Chiny robią coś, czego inne kraje nie w kontekście dopingu, ale tego nie jestem w stanie udowodnić. Czwarty i ostatni punkt to sposób treningu. Często wspomina się, że chińscy dwuboiści stosują wiele ćwiczeń pomocniczych. Oglądając materiały z ich treningu, można znaleźć ruchy izolowane, wykonywane na wiele powtórzeń. Tytuł trening kulturystyczny wydaje się jak najbardziej na miejscu i na pewno takie podejście sprzyja hipertrofii. Dodatkowe ćwiczenia nie tylko pozwalają im podnosić więcej, ale także budować nadprogramowe mięśnie. Krótko podsumowując zestawione tu informacje i rozważania, w mojej opinii tak nienaganne sylwetki są wypadkową wielu czynników i tak jak na wstępie powiedziałem, nie ma raczej jednej tak ewidentnej cechy, która przyćmiewałaby pozostałe i jasno tłumaczyła ten swego rodzaju wybryk natury. Dajcie znać w komentarzach, jakie znacie jeszcze inne możliwe powody. Na swój Patronite zapraszam osoby chcące wspierać Stalowy Szok i zyskać dostęp do niepublikowanych materiałów z serii Legendy Brązowej Ery, omawiających najlepsze sylwetki, metody treningu i diety pierwszych kulturystów i strongmanów. Link znajduje się w opisie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.